Środkiem Cyprych, świetne podanie, Rataj! Ależ to rozegrali ci dwaj ofensywni zawodnicy. A tymczasem odbiór, odzyskana piłka Mazany. Szukał dalszego słupka, jeszcze dobitka! Jest radość Gąsawian, Molenda! Dopadł do tej piłki odbitej przez Borońca wysoko. Wszyscy zawodnicy unieśli głowy, patrząc, jak ona będzie opadała na nawierzchnię, a tymczasem Molenda nie czekał, tylko uprzedził Kromę. Wochna. Wachowiak! Jest trafienie Michała Wachowiaka! Znakomicie ułożył ciało, znakomicie pchnął tę piłkę. Michał Wachowiak, płaskie to było uderzenie, ale jakże precyzyjne, jakże dokładne. Napędził tę akcję Warty, jeszcze Bogalski strzał, broni, ale już dobitka Cyprycha i nie miał nic do powiedzenia Liberkowski, znów zostawiony, niepilnowany zawodnik Warty przed bramką. No i Cyprych mógł po prostu zapytać się, w który róg tę piłkę posłać. Tu Śmigielski, jeszcze Liberkowski odbił. No i tak jak teraz, bo Galski jest Cyprych! On najsprytniejszy, on najskuteczniejszy, pakuje piłkę do siatki i ma drugie trafienie w tym spotkaniu Szymon Cyprych, ale znów był ten rajd Bogalskiego. I to się może zemścić. Cyprych przed szansą na hat-tricka. Cyprych, Cyprych! I jeszcze dogranie przed bramkę i jest trafienie z numerem drugim Oskar Bator. Chyba tak, chyba to ten zawodnik przyjmuje gratulacje od kolegów z zespołu. On tam czekał przy tym dalszym słupku. Na linii końcowej znów on zaczyna. Znów Boroniec w bramce i Gruszczyński na szczycie. Gruszczyński! Ale szpakował tę piłkę pod poprzeczkę. No więc drugi krótki róg wykonywany przez Gąsawian i teraz już wszystko zagrało na tip-top. Zmienił zupełnie miejsce od w wykonaniu ekipy z Poznania, ale chyba źle rozegrany, choć Tyranowski jeszcze piłkę opanował i Śmigielski dołożył ten kij i zmienił kierunek lotu piłki po zagraniu Szymona Tyranowskiego. I widzimy, jak tam niepilnowany był Śmigielski.